Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj po to, aby nagrać ten odcinek, przedstawić go Państwu i ten odcinek będzie stanowił załącznik do tego poprzedniego. Jeśli dobrze pamiętacie, to w poprzednim odcinku mówiłem, że gdy byliśmy na posesji Pawła Tuchlina, od jego obecnego właściciela otrzymaliśmy taką oto bransoletkę, łańcuszek. Panu temu serdecznie dziękujemy za to. I przedmiot ten był znaleziony w miejscu, które ewidentnie wskazywało, że było jakąś skrytką. Zostało to zakopane pod ścianą stodoły, w takim miejscu, że no, osoba, która to zakopała, była w stanie konkretnie zlokalizować, gdzie to było. I ten łańcuszek, ta bransoletka była również zakopana z innymi damskimi elementami biżuterii, biżuterią, tak? No, jakieś tam były kolczyki, jakieś łańcuszki. W każdym bądź razie wszystko to było w bardzo kiepskim stanie, było to skorodowane, no i trafiło na śmietnik, no bo co miał z tym właściciel zrobić? Ten jeden przedmiot akurat uchował nam się w formie idealnej, prawdopodobnie z tego względu, że to jest albo metal nierdzewny, albo srebro, aczkolwiek srebro to raczej nie jest, ponieważ nie ma tutaj żadnych cech jubilerskich nabitych. Zastanawiającym jest, dlaczego Paweł Tuchlin ten przedmiot ukrył, zakopał go z innymi przedmiotami, skoro w jego mieszkaniu znaleziono przedmioty, które ewidentnie wiązały go z poprzednimi ofiarami. Mówimy oczywiście o zegarku, o obrączce, no i innych rzeczach, tak, które zostały tam w tym mieszkaniu znalezione. A więc dlaczego on tych przedmiotów ze świeżych przestępstw nie ukrył, a takie coś zakopał? Odpowiedzi na to pytanie nie znamy. Możemy jedynie spekulować, możemy się zastanawiać, no, że może należało to do kogoś, no, kogo Tuchlin nie chciał ujawnić, jakiejś ofiary nieznanej. No, tylko że z drugiej strony musimy mieć świadomość, że wszystkie ofiary potencjalne, które mogły być jego ofiarami, zostały zidentyfikowane. Szukano przecież wśród osób zaginionych, porównywano sprawy podobne, gdzie kobieta padła ofiarą, była w podobny sposób zaatakowana. No, wszystkie te sprawy zostały wyselekcjonowane i nie ma tam żadnej sprawy, która mogłaby być sprawą Tuchlina. Więc może to pochodzi z jakiegoś gwałtu, może pochodzi no, <clears throat> z jakiejś innej kradzieży, no ale z drugiej strony dlaczego to miałoby akurat trafić do ziemi, zostać schowane, a to, co znaleziono u niego w mieszkaniu, po prostu sobie leżało. Oczywiście Tuchlin różne rzeczy zakopywał, my to wiemy, on dużo rzeczy zakopał, część rzeczy zostało później odkopane, między innymi to były przedmioty, które on ukradł z Z Chwarzna, tam Żukiem to wszystko przewiózł. Tam część została wykopana, druga część nie została tego wykopana. Do dzisiaj prawdopodobnie w ziemi to przebywa. No i to też zostało akurat wykopane przez przypadek. No i cóż, no i tak jak powiedziałem, nie wiemy dlaczego i chyba nigdy się tego nie dowiemy. Niemniej ze swojej strony spróbowałem jeszcze raz przeanalizować wszystkie akta w tej sprawie. Przeanalizowałem wszystkie listy przedmiotów utraconych przez kobiety, licząc, że no może uda mi się trafić na jakikolwiek ślad, który by połączył tą bransoletkę z ofiarą, konkretną ofiarą, tak? No, niestety nie udało mi się to zrobić. Niestety listy przedmiotów, które ofiary utraciły, są niepełne. Są to przede wszystkim listy, które zawierają przedmioty najbardziej wartościowe, drogocenne, takie jak obrączka, zegarek, dowód osobisty, portmonetka z zawartością, no rzeczy, które można w jakiś sposób byłoby zidentyfikować później i dopasować do danej ofiary. Natomiast drobnych rzeczy, jakichś kolczyków, drobnych łańcuszków, no tego po prostu nie ma. To nie zostało w większości przypadków ujawnione. No i też można to w jakiś sposób zrozumieć, że po prostu w sytuacji, gdy kobieta prawie że życie straciła albo życie straciła, no to ustalanie, identyfikowanie, szukanie, jaki konkretnie kolczyk ta kobieta utraciła, rysowanie jego wyglądu, no jest rzeczą już drugorzędną, więc tego no nigdy nie zrobiono, te listy są niekompletne. Jedyne tak naprawdę ofiary, które mogłyby dysponować jakimś srebrnym przedmiotem, to była przede wszystkim Jadwiga P., która została zaatakowana na ulicy Kolonia Zręby w 1976 roku i prawdopodobnie Iwona F., która w kwietniu 1976 roku zaginęła w Gdańsku, wyszła z pracy i nigdy jej nie znaleziono. Niestety, tak jak powiedziałem, informacje o tych przedmiotach utraconych są na tyle lakoniczne, że nie sposób w ogóle mieć nawet najmniejszego przypuszczenia w miarę sensownego, że to mogłoby należeć albo do Jadwigi, albo też do Iwony. Co do zabójstwa niewyjaśnionego Jolanty w Semlinie, no to tam akurat w tych materiałach nie ma nic o tym, aby ona straciła jakiś srebrny łańcuszek, czy też srebrną bransoletkę. Tak więc no, nie wiemy, nie mamy tutaj żadnego połączenia z tymi ofiarami. Możemy przypuszczać, możemy się domyślać, no, że może faktycznie, może to była Iwony F., może to była Jadwigi bransoletka, ale to tak jak mówię, są tylko i wyłącznie przypuszczenia i odpowiedzi na to chyba nigdy już nie znajdziemy. To co, panie Stanisławie, co pan uważa z tym?
Z tym, co pan mi tutaj dał i pokazał, taki niby niepozorny element zdobniczy, kobiecy.
Ale jak tak patrzę na to i na to, co pan powiedział, to jest niebywała historia, bo rozumiem, że to całkiem niedawno, już po sprawie skorpionowskiej, że to wykopano u Skorpiona. Niesamowite, że nowy właściciel znalazł to, o czym myśmy przedtem mogli pomarzyć. Bo przedstawiając taką tą bransoletkę, czy jak to się nazywa inaczej, czy inne te biżuterię, jaką znalazł ten nowy właściciel pod stodołą, no byłoby dla nas szalenie ważne. Mogłyby wyjść i inne rzeczy, inne ofiary.
Tylko dlaczego on to zakopał, a nie zakopał obrączek tych skradzionych złotych ofiarą, nie zakopał tego zegarka, który w Zielonej Górze ukradł i dał żonie. A to akurat poszło do ziemi.
No tak. No tak, jak to poszło do ziemi, to i mówi pan, że inne jakieś pierścionki, jakieś kolczyki, nawet już zardzewiałe, nie w takim pięknym stanie.
Tak.
Dlaczego akurat to schował i zakopał, a tamtych nie? No. I pan i ja możemy się domyślać i wszyscy domyślać i wszyscy, że no złoto to jest złoto. Złoto wzięła na przykład, nie umniejszam, ale każdego kusi złoto, żeby nosić, żeby się pochwalić, żeby celebrować, że się jednak ma. I takie ryzyko dla samego pochwalenia się, czy oczywiście no, żona nie wiedziała i nie miała prawa i broń Boże, tu jestem daleki od tego, żeby coś tam imputować, ale Paweł zaryzykował. Wolał mieć, wolał mieć złoto na widoku, a resztę mniej zacne, mniej wartościowe, kruszcowo wziął i zakopał. Na fetysz, na wspominki jakieś te swoje wypaczone i seksualne. Cholera wie.
Nie można wykluczyć, że po prostu, że na pewno należała ta bransoletka do którejś z ofiar, prawda? Może była na tyle charakterystyczna, nie wiedział, czy no, jakaś tragedia pewnie się kryje za tym, no raczej to nie jest skradzione, bo tak.
No właśnie. I tak jak pan mówi, to za takim precjozem, że tak powiem, no może się kryć ogromna tragedia tego dzieciaka, tej dziewczyny, która została ograbiona z tego i pozbawiona życia. Nie wykluczam, bo Skorpion mógł wejść w posiadanie tego bez przemocy, ale znając jego historię i sposób ukrycia tego, jest wysoce prawdopodobne, że ta bransoletka no, była na ręku potwornie zmasakrowanej, zamordowanej dziewczyny. Dzisiaj nie jesteśmy przypisać w stanie, ani nawet byśmy się już nie kusili odtwarzać czy ustalać, do której z ofiar należała ta bransoletka, bo po co te rany do wierzchu wywlekać? To są już rzeczy, które muszą mieć swój finał, taki jak nastąpił. A nastąpił finał też taki, że jakaś tam przynajmniej sprawiedliwość no, nastąpiła, że sprawca poszedł do wierzchu i że został skutecznie odizolowany od możliwości dalszych zbrodniczych czynów. Także patrząc na tę bransoletkę, no można powiedzieć i dużo, i mało, ale niewątpliwie za nią kryje się wysoce prawdopodobnie tragedia jakiejś pięknej młodej kobiety. Najprawdopodobniej.
Tuchlin bardzo wiele rzeczy zabrał do grobu. Wiele rzeczy nie zostało w tej sprawie wyjaśnione, bo po prostu też już nie było czasu. Starano się mu przypisać największe te zbrodnie i na podstawie ich udowodnić winę i skazać go, niż bawić się, prawda, wiadomo, jeszcze w poszukiwania jakichś drobnych rzeczy, jakichś kolczyków czy też bransoletek. No i z tego względu, tak jak mówię, pozostaje to wyłącznie w sferze naszych przypuszczeń i nigdy tego nie wyjaśnimy, nigdy już nie poznamy odpowiedzi na to wszystko i musimy się z tym pogodzić, że każda sprawa ma swoje tajemnice i że nie wszystko wypłynie. Po prostu tak jest, takie jest życie, takie są sprawy, nie wszystko się udaje wyjaśnić i z tym się po prostu musimy pogodzić.